Polska gospodarka również może ucierpieć na rozpoczęciu wojny na Ukrainie. Skorygowaliśmy prognozy P K B w dół. Zakładamy, że to będzie takie dziwne spowolnienie, bo z jednej strony nastąpi pogorszenie handlu zagranicznego ze wschodnimi partnerami i z zachodnimi partnerami. Możliwe jest pewne przyhamowanie inwestycyjne, ale z drugiej strony przyjęcie tak dużej rzeszy uchodźców oznacza większe wydatki w Polsce i impuls wydatkowy warty jeden przecinek cztery do zero przecinek siedem punkta procentowego P K B. W związku z tym możemy się spodziewać nieco słabszego wzrostu gospodarczego niż się spodziewaliśmy przed wojną, ale przy kontynuacji tej dużej presji popytowej i dużej presji cenowej. Jednocześnie podnieśliśmy swoje prognozy inflacji. Zakładamy, że średnio, średnie, średni wzrost cen w tym roku wyniesie dziesięć do jedenastu procent, osiem do dziewięciu procent w roku następnym. I również sygnalizujemy, że Narodowy Bank Polski będzie kontynuował podwyżki stóp procentowych. Posiedzenie w marcu pokazało, że zmienia się jak gdyby funkcja reakcji, czy sposób, czy cele, jakie sobie stawia bank centralny. Do niedawna te, te, te główne cele to była inflacja i P K B. W tej chwili to jest inflacja i kurs walutowy. Bank centralny zadeklarował, że będzie podnosił stopy procentowe, aby zatrzymać wzrost cen i również umocnić złotego, bo to też działa antyinflacyjnie poprzez ograniczenie tej zewnętrznej presji cenowej. Sygnalizujemy, że jesteśmy w bardzo odmiennych warunkach niż do tej pory. Przez ostatnią dekadę mieliśmy do czynienia z, z niską inflacją za granicą, do pewnego momentu również w Polsce i z niskimi stopami procentowymi bardzo długo. Polska wygenerowała dużą inflację już przed pandemią, prawie pięcioprocentową. To była zasługa y, takiego modelu wzrostu gospodarczego bardzo mocno opartego na konsumpcji, mało na inwestycjach, przy dużych wydatkach nowych budżetowych. I do tego y, y, doszedł szok inflacyjny związany z pandemią, a teraz z wojną. Y, w związku z tym ten powrót niskiej inflacji wydłuża się, wręcz przeciwnie, trzeba się nastawiać na to, że w najbliższym czasie inflacja będzie podwyższona i bank centralny będzie dalej podnosił stopy procentowe. Przed chwilą powiedziałem, że amerykański Fed skończy swoje podwyżki wyżej niż na poziomie trzech procent, że ta skala opóźnienia zagranicznych banków centralnych w stosunku do inflacji jest już duża. W Stanach Zjednoczonych to jest dwie, te, dwie trzecie tego, co w latach siedemdziesiątych.
W związku z tym również i w Polsce te podwyżki stóp procentowych będą spore. Banki centralne w naszym regionie również przygotowują się na dalsze zacieśnienie swojej polityki. Węgierski Bank Centralny może podnieść stopy w tym roku nawet ponad osiem procent. Czeski Bank Centralny do niedawna sygnalizował, że zbliża się do końca podwyżek, a w dwudziestym trzecim możliwe są obniżki stóp i w ubiegłym tygodniu diametralnie zmienił swoją, swoją komunikację. Stąd też my opracowaliśmy taki scenariusz ostrzegawczy, w którym mówimy, że docelowy poziom stóp procentowych to jest raczej przedział pięć do dziesięciu procent, a nie zero przecinek pięć jak w ostatniej dekadzie. Nasze prognozy punktowe to wzrost stóp w tym roku do poziomu sześć i pół procent i siedem i pół procent w roku, w roku przyszłym. Oczywiście mamy tutaj bardzo dużą niepewność, co odzwierciedla szerokość tego przedziału w naszym scenariuszu ostrożnościowym, ale warto mentalnie się nastawić, że jesteśmy w okresie podwyższonej inflacji i banki centralne w Stanach Zjednoczonych, w Europie, na Węgrzech, w Czechach chcą walczyć z inflacją nawet kosztem gorszej koniunktury i to warto również uwzględnić, prognozując stopy procentowe w Polsce, co je, czego wyrazem jest nasza prognoza, o której powiedziałem.